Witam, dzień dobry moi drodzy. Dziś film pod tytułem Czy ODEZWIE się w święta? Mamy kartę płomiennej gwiazdy do wyboru. Mamy kartę duszy do wyboru. I mamy kartę zdarzeń. No i teraz zobaczymy, moi drodzy, czy ta wasza osoba ODEZWIE się w święta. A zobaczymy, czy się ODEZWIE. Czy ODEZWIE się w święta? Sprawdźmy. Hmm. Uuu. Hmm, hmm, hmm. Nie. Nie ODEZWIE się w święta, aczkolwiek jeszcze jakiś czas temu, ja bym powiem Wam szczerze, tak, z dwa tygodnie temu to jeszcze się ta osoba zastanawiała i myślała o tym, bo tu karty pokazują, mogła być jakaś rozmowa, mogło tam się coś wydarzyć, ale ta osoba, o dobra, pomyślała sobie, mm, a może jednak, nie, zadzwonię, napiszę, czy coś w tym stylu. Nie mogła się do tego moim zdaniem zmusić. Te karty pokazują z jednej strony dwa tygodnie, z drugiej strony dla mnie, o Boże, mm, nawet dwa, trzy miesiące. W ogóle te karty pokazują, że to mogło być, mogło, te karty mi w ogóle pokazują okolice nawet świąt, że od świąt na przykład coś, wiecie, że od tej jesieni coś może być nie tak. Natomiast ona zastanawiała się, myślała o tym, żeby się odezwać, um, coś zrobić. Natomiast Wam powiem szczerze, że na, na dzień dzisiejszy nie. Karty pokazują, nie ODEZWIE się. W ogóle to te karty pokazują, że może się w ogóle nie odezwać. To jest może smutne. Dlaczego była ta rozmowa? Hmm. Hmm. Karty pokazują, że tutaj coś zostało ucięte, odcięte, jakaś rozmowa poważniejsza była. Ha. Smutek w ogóle z tego powodu. Brak szans na coś lepszego. Ale po, po tej jakby odcięciu te karty pokazują, że ta osoba myślała o tym naprawdę, żeby zacząć, zadziałać tutaj i bo bardzo możliwe, że wasza znajomość, wasz związek, wasza relacja to była taka równowaga i dobre rokowania, tak? Ona chciała. I tu karty pokazują i namiętność, i chęć bycia blisko. Natomiast te karty pokazują, że ona chciała, natomiast jakby czuła się taka, że właściwie tak jak ja coś zrobię, to, to może to nie przyniesie efektów. Kurczę. Niedobrze. Dlaczego? Ha. Albo uważała, że wy macie kogoś i gdzieś sympatyzujecie z kimś, albo chciała pozostać tylko w relacji takiej luźnej. Ha. Inaczej, gdyby zadziałała, nie słuchajcie tego, co powiedziałam chwilę wcześniej, nie.
E, chciała zadziałać, mm, ale oba- miała obawy, że jak zadziała, to będzie trzeba pójść w poważniejsze już jakby sprawy z wami. Czyli, że jeżeli zadziała, to będzie musiała się w jakiś sposób określić. O, w ten sposób. I te karty pokazują, że mogło minąć już trochę czasu. Hmm. Podjęła w tym czasie ta osoba jakieś decyzje, moim zdaniem finansowe, przy pracy i tak dalej. Na dzień dzisiejszy karty pokazują, że nie. Ona... Hmm. Wybaczcie mi to. Mimo że ta osoba ma do was sentyment, dobrze wspomina tą znajomość, czy ten związek, czy tą relację bardzo dobrze, to karty pokazują, że nie. Ona uważa to za zakończone. Bardzo smutne w ogóle, powiem wam szczerze. Za zakończone. Ta osoba uważa to za zakończoną jakby relację, znajomość. Puściła to, bo to są karty, które mówią o końcu. Że ona emocjonalnie jakby już się przyzwyczaiła do tego, że to nie ma sensu, sensu, że ona tego nie chce, mimo że wspomina dobrze przeszłość i jakiś ma taki sentyment do was. Karta płomiennej gwiazdy. Nie ma dla ciebie rzeczy niemożliwych. Możesz wszystko. Tak wygląda karta płomiennej gwiazdy. Tyle dla grupy numer jeden. Dla grupy pierwszej, może w ten sposób. Karta duszy. Zobaczmy, czy ta osoba odezwie się w święta. Osoba, o której myślicie, o którą pytacie, czy odezwie się w święta. Hmm. Czy odezwie się w święta? Oj, chyba tak. Oj, tu będziecie zadowoleni. Ale to też nie jest takie proste. Karty pokazują, że mo- mogły być jakieś dialogi wcześniej, jakieś wiadomości, mm, takie, yy, że może ta osoba coś próbowała zrobić. Mm, wierzy, wierzyła w to w ogóle. Nie wiem, czy napisała do was jakąś wiadomość, czy coś zrobiła takiego, żeby zasugerować, że ona by chciała tego powrotu, natomiast ona nie jest też pewna, czy wy tego chcecie. E, natomiast karty pokazują zadowolenie i plan. E, no, niektórzy mają, kochani, no naprawdę się tutaj pokazuje, że e, jeżeli jesteście kobietą, jesteście zadowoleni. Jeżeli jesteście mężczyzną, macie plan, bo ta kobieta jest dla was bardzo ważna, tak? Jesteście tutaj zadowoleni.
O, ta propozycja. Było coś tutaj, karty pokazują. Jakiś dialog, może jakaś propozycja taka malutka, mm, bo ta osoba być może odczuwała wasz brak. Coś próbowała zrobić, bo odczuwała wasz brak. Przy was jest jakby siła i moc. Mm, te karty mówią. Hmm. Może? Hmm. Może ta osoba miała w ogóle, te karty pokazują, że jakiś plan swój własny. Nawet, nie wiem, że gdzieś poleci, że gdzieś wyjedzie, ale zmieniła zdanie. Hmm. Teraz ona się zastanawia, bo ona nie jest pewna, czy wy chcecie. Jeżeli nie wyślecie jakiegoś konkretnego sygnału do tej osoby, mm, może się to przedłużać. Natomiast te karty pokazują, że mm, ta osoba nie jest pewna was, bo były jakieś nerwy wcześniej. Ciężkość i nerwy. Ale te karty pokazują, że odezwie się w święta, będziecie zadowoleni. Dlaczego odezwie się ta osoba w święta? Jeżeli, bo te karty pokazują, że zostaje zamknięty jakiś etap gdzieś z kimś innym. Hmm. Chyba że to wy zamknęliście ten rozdział, ale ta osoba się ten, z tym nie zgadza. Tyle wam powiem. Jeżeli zamknęliście ten etap, bo postawiliście jakieś warunki i ta osoba nie mogła ich w jakiś sposób spełnić, to te karty pokazują, że ta osoba się na to nie zgadza. I ona powróci tu do waszego życia i na pewno będzie kontakt. Będziecie zadowoleni, moi drodzy. Tak mi się to pokazuje. Może być taka sytuacja, że będzie, no jest pięknie, słuchajcie. Jest tak, że zadzwoni, będzie jakiś kontakt, bo ktoś będzie potrzebował coś zrobić, naprawić, pomóc w czymś komuś. Tak też te karty pokazują. Ta osoba nie jest pewna, czego wy chcecie. Być może dlatego, że to wy zamknęliście na przykład jakiś etap i powiedzieliście, że nie, słuchaj, albo będzie tak, albo w ogóle. Ale ta osoba się na to nie zgadza. Chyba że jest taka sytuacja, że ta osoba definitywnie zamknęła jakiś, nie wiem, e, kwestię przeszłości swojej z jakąś kobietą, z jakimś mężczyzną, nie wiem, tak? Etap przeszłości. I tutaj wtedy te karty pokazują, że no jesteście zadowoleni, jest w ogóle dom, jest rodzina wielopokoleniowa i jest fajnie. Powiem wam, tu w ogóle jest moim zdaniem relacja bardziej przeznaczeniowa, czy taka relacja na długo. Nie bez powodu się spotkaliście. Czyli w grupie drugiej ta osoba się odezwie. Kartę duszy wybraliście. Tego dnia poprowadzić cię będzie twoja dusza. Idź w zaufaniu. A dusza, pamiętajmy, że jest, nie jest w ciele, ona jest na zewnątrz, tak? To musimy też o tym pamiętać. Dusza to nie jest to, co intuicja, tak?
Według mnie. Teraz każdy ma inne zdanie, słuchajcie, ale ja trochę y, siedzę w tych klimatach. Zobaczymy, moi drodzy. Karta zdarzeń. Czy ta osoba odezwie się w święta? Robimy kartę zdarzeń. Czy ta twoja osoba odezwie się w święta? Jezu, no tak. Oj Boże, tak. Natomiast ta osoba moim zdaniem odzywa się po jakimś czasie dłuższym. To nie są lata, a raczej tutaj karty pokazują mi zawsze dwa miesiące, trzy miesiące. Natomiast wiecie, nie, nie ma takiej sytuacji tutaj, że jeżeli macie jakąś osobę, z którą nie, ma, nie macie kontaktu dwa lata, że ona się odezwie. Te karty pokazują, że mm, przy tej waszej osobie najprawdopodobniej je, jest jakieś, nie wiem, przykrość, cierpienie, jakieś niezbyt do końca ciekawe sytuacje. Ta osoba próbuje sobie bardzo poradzić ze wszystkim. Mm, może być trochę przygnębiona albo mieć jakiś problem, ponieważ ona też sobie stawia moim zdaniem poprzeczkę bardzo wysoko. Bardzo wysoko. Natomiast tu jest propozycja typowo uczuciowa, nawet wyznania i jest szczęście. Tak Wam powiem, że będzie dla karty zdarzeń. Natomiast moim zdaniem wyjdziecie w kierunku tej osoby. Czekacie, czekacie, ale patrzycie cały czas w kierunku tej osoby, jesteście w stanie naprawdę dać jej miłość, uczucia. Para ludzi tu jest. Tu jest para ludzi pokazana, którzy moim zdaniem mieli do siebie zawsze uczucia. Natomiast coś jest tak jakby przy tym, przy tej osobie, że coś bardzo poszło nie tak. Ona jest w jakimś... Hmm, te karty pokazują mi trochę przeszłość, więc y, coś tam przeżywała, coś jest nie do końca tak jak trzeba, ale to też jest kwestia tej poprzeczki. Mogło chodzić o finanse, mogło chodzić o jakieś sprawy rodzinne, tak, spadków, nie wiem, sprzedaży, kupna, czegoś takiego, coś tam nie tak jest moim zdaniem. Hmm. No widzicie, bo ta osoba miała marzenia i chciała tak jakby sięgnąć czegoś więcej. Ona sobie bardzo wysoko poprzeczkę stawia w, ży- w życiu. Mm. Nie jesteśmy w stanie jej dorównać, bo te karty pokazują, że ona bardzo sobie wysoko stawia tą poprzeczkę. No i te karty pokazują, że jeżeli minęły dwa trzy miesiące, to jak najbardziej próbowała ta osoba już coś zrobić, ale zderzyła się z murem. Czyli wy nie wiecie, nawet jeżeli próbowała coś zrobić, to karty pokazują, że wy wcale nie byliście, Bóg wie jak chętni. Coś tu poszło, bo tu karty pokazują, że złamane serce, że przykrość jakaś. To mogła wyrządzić ta osoba wam przykrość, bo te karty pokazują, że już wtedy mogła być w trudnych okolicznościach jakichś swoich życiowych, związanych z finansami moim zdaniem. Teraz przychodzi do was ta osoba z propozycją.
Dlaczego? Hmm. Bo te karty pokazują, że jest między wami cały czas takie intensywne połączenie, bo też chodzi o bliskość, tak? Nie chodzi typowo może o jakąś intymność, ale taką bliskość. Um, hmm. To tak jakby te uczucia odbijały się w blasku księżyca. Hmm. Światło księżyca cię przyzywa. Wiecie co? Stresuje się ta osoba, moim zdaniem. Nie chce być sama. Ta osoba nie chce być sama i te karty pokazują, że ma z wami bardzo duże połączenie. E, nie śpi po nocach. W ogóle może mieć sny. Przy pełni w szczególności, bo bardzo się zaznacza księżyc, czyli może być tak, że te sny, mm, że może wam się ta osoba śni. Jeżeli wam się śni, to może być tak, że no wychodzimy tak jakby z tego ciała we śnie. Mm, możemy tak naprawdę podróżować. No to jest oczywiście moja, że tak powiem, moje myślenie, nie musi być wasze. Natomiast te karty pokazują, że wyjdzie z propozycją, w ogóle pokazuje się z tego powodu duże szczęście. Jezus Maryja! Matko Bosko, co tu się będzie działo? Jeżeli nie mieliście z tą osobą kontaktu, to karty pokazują, że spędzicie naprawdę super czas. Jest szczęście, są uczucia, mm, namiętność się pokazuje w tym momencie i powiem wam szczerze, że bardzo dobrze to rokuje. E, może być nawet taka sytuacja, że macie razem dziecko, tak? Że coś było nie tak. Mm, bardzo dobrze spędzone święta. Moim zdaniem ta osoba wychodzi z, uczu- z uczuciami. E, no naprawdę bardzo dobre karty. Karta zdarzeń wybraliście. Wciągniecie w wir najpiękniejszych zdarzeń i niespodziewanych zwrotów akcji. No mamy tu koło fortuny, więc może być niespodziewany zwrot akcji. E, ludzie dla siebie stworzeni, moim zdaniem. Dobre, do, dobra para, dobra, dobrana para, mo- mogłabym powiedzieć. Wszystkiego dobrego dla grupy numer trzy. Pozdrawiam.